Tak więc oto jesteśmy w kolejnej części. Co słychać u Nikona? Um, jak widzicie, w ogóle zmieniłem um, mój dom. Nie jest on już taki fajny. Jest lepszy. O, proszę bardzo. Jednopiętrowy. Mm, poziom ma tylko, niech będzie. Poziomowy. O. W środku na razie jest surowizna, ale będzie lepiej. Ogromna piwnica, którą cały czas powiększam. Z czymś takim, takim brodzikiem. O. A, źródełko. Co tu dużo mówić. Aha. Źródełko. Poczekajcie, muszę się napić mojego latte z ekspresu. W specjalnej filiżance. Czekajcie, jeszcze coś tylko zrobię w... Czyli napiszę es em es-a. Sekunda. Dzisiaj zgodnie oczywiście z obietnicą wybierzemy się do... Z obietnicą, ja nic nie obiecywałem. Wybierzemy się do Netheru. Już tam raz byłem, więc wiem mniej więcej, jak to wygląda. I jak tam jest. Oj, poczekajcie chwileczkę, okno mi się otworzyło. Sekunda. O, taki niemiły trzask, tak, tak. Cyk. Cyk. Kolejny łyk. Jak widzicie, już tu byłem. W ogóle nie wiem, o co tu chodzi tak dokładnie. Co tu zbierać? Zebrałem trochę tego, tego. Coś tu słyszę. Um, a z tego wypada jakiś żółty proch. Nie wiem za bardzo, o co chodzi. Aha, właśnie, wgrałem sobie tekstur paka. Full H D. Ta. Jakieś dzieci tu słyszę. Co to? <gasps> Ale fa- O kurwa. What the fuck? Tego to ja nie widziałem.
A może nie będę tego ruszał, jak to coś mnie też nie rusza. Hmm. Łyk latte na pewno pobudzi moją wenę do mówienia. Niestety nie pobudził. O, o co tu chodzi? Co ja mam tutaj niby zbierać? Jak tak wygląda ten nether, to chujowo. Mm. Coś tu piszczy, coś tu... A! Wow, wow, wow! Ja tego nie przewidziałem, moi drodzy. Śmieszna sprawa. O, co to za bloczki? Też mnie będzie atakowało? No będzie. E, to spowalnia. O fuck! Oh my god. Jak padnę, to będzie ostra kicha. Dobra. Wynoszę się stąd. Pokazałem wam... O kurwa! Co to? Ja pierdolę. Przed tym trzeba chyba spierdalać. Jezu, nie wyjdę. O! O kurwa. Gdzie ten mój portal? A! Jezu! Wynoszę się stąd, tylko jak? Co za dramat! W ogóle. Zaraz się pewnie spalę. O co w tym chodzi, w tym zastranym neterze? Co to za gówno? Jakieś białe plemniki. Nie wiem, spieprzam stąd. Wolę moją cywilizację ogólnie.
Okej. Pięknie, a tu już noc. Drzewo jest. Farma kaktusów jest. I to nawet połączona. Basenik jest. Proszę bardzo, jak piękna, jaka piękna kanalizacja. Hmm, ile ja tego mam? jedenaście. jedenaście, żeby nie było, kurwa. Który chce się napierdalać? Chyba w kopalni. No, jak widzicie, tekstur pack jest naprawdę świetny. Każdemu polecam. A, tu jesteś. O nie! Yy! Nie wierzę! Kurwa. Wszystko z diamentu poszło się jebać. A wszystko, wszystko da się od, od, oddropić. Wszystko? Ja się nie martwię padaniem, jak niektórzy cipy w tym Minecrafcie. To jest gra, chłopaki, to jest tylko gra. Naprawdę. Ale trzy rzeczy diamentowe muszą być. Nie, wszystkie trzy. Okej, to jest najważniejsze. No i to chyba na tyle w tym, tym biednym odcinku. Trzymajcie się, no i... I jeszcze coś wysadzę na koniec może, co? Lecz musi zapaść dzień, bo odcinek ma już chyba siedem minut i znów mi się będzie renderował dziesięć godzin. Szybko, szybko, szybko! Coś wam pokażę. Palcie się, szmaty. O Boże, ale mam, ale fajnie mam. A dobrze, niech tak będzie. O nie, tam jest na górze. Mm. E, no idealnie. Okej, to na tyle. Trzymajcie się, na razie.